Masz serce? Musisz to wiedzieć. Co jest najważniejsze dla serca? Najważniejsze dla serca, żeby stan zapalny w organizmie był jak najniższy, albo żeby go w ogóle nie było i żeby poziom stresu też był niski. Insulinooporność jest to stan w organizmie, który polega na tym, że komórki stają się mniej wrażliwe na insulinę. To z kolei powoduje, że osłabia się praca naczyń krwionośnych, osłabia się funkcjonowanie układu krwionośnego, może to doprowadzać do cukrzycy. To, co jest najważniejsze, to oczywiście dieta, czyli produkty, które mają mało cukru, ale też chyba jeszcze ważniejsze, trening siłowy. Trening siłowy, nawet u osób z nadwagą, otyłością, powoduje, że mięśnie i komórki uwrażliwiają się na insulinę, czyli chodzi nam dokładnie o to, żeby bardziej reagowały na nią, żeby cukier we krwi był mniejszy. No ale co ze stresem? W przewlekłym, długotrwałym stresie poziom kortyzolu wzrasta. Ten kortyzol również doprowadza do tego, że organizm się osłabia i również może wzrastać stan zapalny w organizmie. Codzienne, proste, nawet robione w domu, sesje oddechowe, medytacja albo joga doprowadzają i potwierdzają te badania do obniżenia poziomu kortyzolu. To powoduje do zmniejszenia stanu zapalnego w organizmie, a to chroni nasze serce, chroni nasze naczynia krwionośne, czyli siła i spokój razem to realna ochrona dla Twojego serca.